Aplikacja WARRANTIFY w teorii ma uwolnić nas od składowania stosów dokumentów gwarancyjnych. Zobaczmy, czy tak jest w istocie. Do WARRANTIFY logujemy się błyskawicznie za pomocą naszego konta Facebook. Aby zarchiwizować dokument gwarancyjny, robimy jego zdjęcie i wprowadzamy dane zakupu, takie jak data, producent, czas trwania gwarancji i cena. Nie zabrakło naszej rodzimej waluty. Gwarancje kryją się w zakładce View. Z poziomu listy otrzymujemy czytelny wskaźnik pozostałego czasu gwarancji. W oknie produktu pod informacjami o dokumencie widać opcję usuwania wpisu, przeglądania oryginału dokumentu, możemy też powiadomić znajomych o nowym zakupie. Powyżej znajdują się ikony związane z egzekwowaniem praw gwarancyjnych czy przedłużeniem gwarancji. Niestety na razie funkcjonalności te są przez aplikację nieobsługiwane. Do danych mamy dostęp również poprzez stronę www producenta. W ustawieniach odnajdziemy opcję powiadomień poprzez e-mail bądź SMS. WARRANTIFY możemy pochwalić za pomysł. W dobie cyfryzacji dokumentów taki los powinien spotkać i karty gwarancyjne. Do tego dochodzą przydatne funkcje, takie jak lokalny dostęp do aplikacji z każdego urządzenia, przypomnienia i proste, przejrzyste menu. Niestety zalety te póki co przegrywają z brakiem możliwości zgłaszania roszczeń gwarancyjnych z poziomu aplikacji. Na dzisiaj uznajemy WARRANTIFY za wygodny podręczny informator o gwarancjach, nie zwalniający nas niestety z konieczności posiadania papierowych oryginałów.